Szczęść Boże, Kasper Wojda z tej strony, współorganizator jutrzejszego marszu przeciwko nielegalnym migrantom. Marsz odbędzie się 24 lutego o godzinie 12 w miejscu dla nas ważnym historycznie pod pomnikiem Wincentego Witosa. Sprzeciwiamy się napływom lewackim idei z Unii Europejskiej, nielegalnym migrantom, niesprawiedliwym karom za nieprzyjęcie uchodźców. 20 tysięcy euro za jednego nieprzyjętego migranta. W porównaniu do 45 euro za jednego Ukraińca jest to kara nieproporcjonalna. Gdzie są równe idee, o które walczy tak zabiegle Unia Europejska? Polska nie jest przygotowana na przyjęcie takiej ilości nielegalnych migrantów. Warszawa przyjmie od 2026 roku 20 tysięcy migrantów do stolicy napłynie. Polska nie jest gotowa na taką liczbę ludności.
Zapraszamy jutro wszystkich patriotów i którym leży Polska na sercu, w samo południe, Plac Trzech Krzyży.